Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i gitara. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony GrzesztoF, a to dzisiaj czwartkowy odcineczek ze zdrapeczkami i w dzisiejszym odcinku mamy pięć zdrapeczek po dwa funty. Podobne tak jak, no, takie same jak w ostatnim odcinku, tylko te są z jakiejś po prostu z dodatkową grą, więc y, może wygramy coś więcej, więc mój drogi widzu, zostaw lajka i zostaw komentarz, jeśli ci się podoba po prostu. I nie wiem, w sumie to jest, e, ta seria ze zdrapek jest bardziej aktywna niż e, wszystkie inne, więc po prostu to sobie odsuniemy i powolutku zaczniemy sobie drapać. Tutaj szukamy sobie e, diamentu. Postarałem się tu zrobić tak, żeby się już tak nie trząsło wszystko, światło trochę poprawiłem. Nadal nie doszedłem ładu z GoPro. Trudno. No niestety, tu w pierwszej linii absolutnie nic nie mamy. Lecimy tutaj. Tu powinien być woreczek z pieniędzmi. A mamy same pieniądze. To raczej nas nie ratuje. Dobra, tu musimy znaleźć taką sztabkę złota. Ale mamy palmę. To nie jest nasze spełnienie marzeń. No i tu musimy trzy takie same kwoty. I pięknie. Tysiąc pierwszy. Dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I tu co mamy? Tu mamy dwadzieścia. I mamy tutaj kolejny tysiąc. O, teraz dwieście. No to już można się pożegnać z wygraną. Tu mamy pięć tysięcy. No nic, pierwsza zdrapeczka nie jest najbardziej piękna, trudno. Pacmana. W Pacmanie ostatnich czasy wygraliśmy dwadzieścia funtów. E, jakie numerki wygrywają? trzydzieści i dwadzieścia. Zobaczmy, czy trafimy. O, mamy trzynaście, to raczej nie jest ta liczba. dwadzieścia dwa, no blisko, ale niestety. czternaście, dwadzieścia dziewięć to też nie. dwadzieścia osiem nie. dwadzieścia jeden też nie bardzo. osiemnaście też nie. I dwadzieścia siedem. No, nie bardzo pasujące liczby. No cóż, <laughs> i tak bywa czasem. Wracamy teraz do tego rodzaju zdrapeczki. No i szukamy tutaj diamentu jakiegoś. Pierścionek. Nie, nie, nie. Końce. To nas nie ratuje. Tutaj zobaczymy worek. Oj, będzie chyba marny ten dzisiejszy odcineczek. O, tu też nie ma tego. A może chociaż tutaj jest dwójeczka, chociaż dwójka. Aż mnie ręka boli od takiego drapania. <laughs> Piąteczkę widzę. Widzę drugą piąteczkę. O, jest szansa, że może będzie piątka. Albo i nie. I... Nie. Nie mamy absolutnie nic w tej trzeciej zdrapce. Zostały nam jeszcze tylko dwie. No i nic. Myślałem, że chociaż piątkę się złapie. To by nas uratowało. Zobaczymy. Mm, wygrywające numery. dwadzieścia. jedenaście. Ostatnia jedenastka przyniosła nam szczęście. Bo ostatnio pod jedenastką były dwadzieścia. dwadzieścia. Możecie sobie obejrzeć na pierwszym odcinku z tych zdrapek. szesnaście. dwadzieścia dziewięć. dwanaście. No dalej, chodźcie, chociaż złotóweczka. dwadzieścia pięć. dziesięć. dziewiętnaście. Wszystko obok. No trudno. Nie zawsze można wygrać. To już wiem, do którego sklepu nie chodzić po zdrapki. Dobra. Ostatnia szansa na dzisiejsze wygrane. Czegokolwiek. Chociaż grosza. Dajcie mi grosza. Chociaż funcika. Halo, panie funcik. A, absolutnie nic. Ale Bogu. No dobra, i ostatnia szansa. Tysiąc. Tysiąc. Ło, jeszcze jakby tysiąc spadło. Bym się uśmiechnął po prostu. Ale nie, tu nie ma szansy chyba na takie coś. Nie ma. Zobaczcie.
dwadzieścia, czterdzieści, dwadzieścia, tysiąc, tysiąc, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy. <sighs> No nic. Najbardziej słaby opening chyba na moim kanale, bo ani grosza, nawet złamanego funcika nie dropnęło. Chociaż jednego funcika, no nic, trudno, no nie zawsze można wygrać. Tak czy inaczej, jeśli Ci się podobało i chciałbyś co tydzień zobaczyć takie drapeczki, to zostaw kolego lajka lub przyjaciółko. Yy... I będzie więcej tego. Tak czy inaczej, bardzo dziękuję za zobaczenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!